Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was w Bieszczady. Objedziemy trasę Proziak Gravel. Co prawda od premiery tegorocznej edycji minęło już trochę czasu, ale organizatorzy właśnie ogłosili termin przyszłorocznej edycji. W 2024 roku Proziak wystartuje 20 czerwca, a zapisy ruszają na przełomie września i października. Z przecieków wiadomo już, że będą zmiany. Proziak w przyszłym roku wystartuje w Mucznem. Będą trzy trasy, 100, 300 i 500 km, czyli prawdziwa górska wyrypa. Tymczasem zapraszam Was na film, w którym zobaczycie, czym pachnie i jak smakuje prawdziwy gravelowy Proziak.
160 właśnie do miejscowości Czarna koło Ustrzyk. To jest taki nasz plan minimum i myślę, że też chyba maksimum, bo nie będziemy się jakoś bardzo rozpychać, jeśli chodzi o kilometry. Chcemy tak przejechać, żeby się nie zmęczyć, nie styrać, a jednak jak najwięcej miejsc obfocić, ponakręcać i pokazać wam te piękne tereny, które tutaj mamy, nie?
No i ruszamy na objazd Proziaka. Wszyscy gotowi, ciepło ubrani, oprócz mnie, ale już jest koło 10-12 stopni, więc chyba nie ma co przesadzać. Ściągamy nasze ubiory, Wiciu też się rozbiera.
Tak. Dokładnie, bo to pierwszy podjazd przed nami. Ciepełko się robi, pomimo to, że w tym momencie gdzieś temperatura jest jeszcze poniżej 10. Wyjeżdżaliśmy, było chłodniej, ale podjazdy rozgrzewają, a na Proziaku ich nie zabraknie. <laughs>
Jak Leon powiedział, że słone, to słone. Ja nie dyskutuję. Przed wami bardzo proszę, piękny widok na Góry Słonne.
No to zaraz wam pokażemy, jak te serpentyny słonne wyglądają z góry. Lecimy! Mamy 62, 62,7 km. Jadąc sobie ten, mamy takie przewalowe drzewko.
Ujeby.
Ujeby i prawdopodobnie się odpierdolę. 62,7 km.
No.
O, pan Przemek.
Może żelka pod ich performance?
Jeszcze będzie wmawiał, że nie przemoczył butów, nie?
Piotrek, może żelka pod ten performance, koleg?
Zaraz tylko nagram.
O, ale prąd mocny, kurwa mać!
Nie! Ja przejdę po kamyczku iść, tak jak mówiłeś.
Po tym małym.
Czas na małą szamę. Wybadali chłopaki, że jest tutaj falafel, więc szybciutko jemy, jedziemy dalej.
Dotarliśmy do Ustrzyk Dolnych. Pierwszy głód zaspokojony.
Ciężko, ale przyjemnie.
Nowy dzień, nowe możliwości.
Dzień dobry, dzień dobry, drugi dzień Proziak Gravel, jedziemy dalej. Wszyscy widzę wypoczęci, wyspani i no jechać. Pogoda też sprzyja, rowery też cacy, nie ma się do czego przyczepić.
Na tej wiatce tutaj mijaliśmy. To jak jechałam PGR-a, a to jakiś setny kilometr PGR-a jest. To strasznie mnie głowa rozbolała. Wiedziałam, że muszę się kimnąć, chwilę, bo nie wytrzymam. No i poszłam się kimnąć. No i jacyś ludzie jadą i tak, no kiepsko, kiepsko. Taki początek, a już się wymięka, to na nic będzie. No ale nie było na nic, nie? Kimnęłam się, pojechałam.
Dziś idzie nam odrobinę lepiej, znaczy szybciej. Jest chłodniej. Mieliśmy pierwszy defekt. Polataliśmy dronem i jedziemy dalej.
Sanowato. San podwójnie, nie? Od sanu i od słońca. Jest sanowato podwójnie.
Ale to jest jeden z ładniejszych w ogóle odcinków na całej trasie. My go dzisiaj nie będziemy objeżdżać, bo nie ma warunków po prostu tutaj też szkoda się męczyć. Chcemy jak najszybciej wrócić na nocleg.
Powiedz, co chcemy jak najszybciej.
Browarka chcemy jak najszybciej. Ale to, co widzicie tutaj, co pokazuję palcem, to jest Ukraina i to są miejsca, które jest poprowadzona trasa wzdłuż granicy. Piękna trasa, niestety my ją dzisiaj odpuszczamy.
Nie, że przyjechaliśmy tutaj kiedyś poza sezonem, nie? Tam są trasy fajne, którymi nie można na rowerach jeździć, bo są trasy drewniane i w ogóle, ale poza sezonem nikogo tam nie ma, więc fajnie sobie objechać. No takie kładki takie, nie? Po prostu. No tam jest fajnie, ogólnie jest pięknie, ten cmentarz przepiękny, nie? Beniowa to po prostu jest przepiękne miejsce, więc tam warto tam pojechać.
Strasznie tu właśnie jedziemy i jedziemy, sapiemy, bo podjeżdżamy sobie pod Przełęcz Wyżniańską. A Przełęcz Wyżniańska to jest takie świetne miejsce, bo jest to skrzyżowanie szlaków. Z jednej strony można wejść sobie na Połoninę Caryńską, a z drugiej strony pod Rawki. Rawka wielka i mała. No i te Rawki mają właśnie takie znaczenie duże, bo to jest taka mekka skiturowców. Jest taka zasada, że jak w Bieszczadach da się pojeździć na nartach, to na Rawkach jest na pewno najlepiej na świecie. A jak się nigdzie nie da pojeździć, to może chociaż na Rawkach się uda.
Poprawnie powinno mówić się w Smereku, jako że jest to słowacka nazwa, więc jesteśmy w Smereku. Przejechaliśmy jakieś 5 km, dzień trzeci. Jesteśmy za Smerekiem. Jedziemy w kierunku Cisnej. A dzisiaj jakieś 8 dyszek ma wskoczyć. Na razie widoki są takie. Fajnie jest jeździć o tej porze roku, bo nie ma jeszcze liści i widać dużo więcej na przestrzał niż będzie widać za miesiąc. A więc jest to taka korzyść objazdu trasy Proziaka dzisiaj versus Jazda na Proziaku w czerwcu.
Nie przeszkadzają jeszcze nam żadne owady, bo ich jeszcze nie ma.
Tak, nie wiem, czy to było słychać. Lucek mówił, że nie przeszkadzają nam żadne owady. To prawda.
Można się śnieżkami porzucać.
A tak, atrakcja kolejna. Można porzucać się śnieżkami. Śnieg zalega czasem w rowach na poboczach. A, jedziemy.
Sobie uświadamiam, że jak biegłem maraton zimowy bieszczadzki, no to wybiegaliśmy z Cisnej i wybiegaliśmy tutaj tą drogą, nie? Tylko że wiesz, biegłem w drugą stronę, nie?
Proszę bardzo, tutaj mamy do czynienia z wąskotorówką bieszczadzką. Czyli jak będziecie w tym miejscu, a jesteśmy już w okolicach Cisnej, będziecie mieli do czynienia przy odrobinie szczęścia z lokomotywą, która będzie tędy przejeżdżać. Taką ładną, klasyczną.
A tam jedliśmy pierogi.
Wyżej.
Po szkole chodziliśmy tam zawsze na pierogi, a tędy jechała wąskotorówka i my im machaliśmy i oni się cieszyli.
No podjazd, który mnie dość mocno zmęczył, bo też dzisiaj troszeczkę boli mnie kolano, ale jest to podjazd, który będziecie mieć jako jeden z ostatnich, bo prawdopodobnie to jest jeden z trzech ostatnich podjazdów, który będzie przed metą.
To ile w sumie jest przewyższeń na trasie?
Na całej trasie będzie około 9000 z tego, co wyliczyliśmy według Elementa. Początkowo Strava pokazywała 8400, ale jest nieco więcej tych przewyższeń. W każdym razie, jeżeli chodzi o przygotowanie, ja sam nie jestem jakoś bardzo wyjeżdżony, bo to jest dla mnie też początek sezonu i bez problemu jestem w stanie to objechać. Więc myślę, że osoby, które będą jechać spokojnym tempem, rozważnie, bez szarpania, są w stanie bez problemu wjechać tutaj każdy podjazd i ukończyć ten wyścig bez jakichś tam większych obaw, bez jakichś większych problemów.
Powiedz jakiś tip od siebie dla osób, które nie jeździły tutaj, na co miałyby zwrócić uwagę, jak wystartują w czerwcu?
Przede wszystkim nie bierzcie za grubych opon.
Bo spokojnie na takiej 40 jesteście w stanie objechać. Nie bierzcie też opon klockowanych, tylko coś mniej więcej pokroju Tufo Thundero, żeby ta opona też była gładka na górze, ale żeby miała dobry klocek boczny, bo są zakręty, zresztą też Piotrek miałeś okazję tego doświadczyć, że są ciasne zakręty, w których trzeba się złożyć, żeby wam ta opona nie ślizgnęła. I bardzo ważne, większość miejsc, które będziecie mijać, mają sklepy, mają sporo noclegów, więc nie ładujcie nie wiadomo ile odzieży na ten rower, nie bierzcie tych pakunków jakichś za dużych, bo to też nie ma sensu. Bierzcie to, co najpotrzebniejsze i w zasadzie to tyle z takich ważniejszych rzeczy. I też nie jeździcie na dwa bidony, chyba że dużo pijecie, bo też tych sklepów jest sporo i możecie po co chwilkę sobie uzupełniać tą wodę bez problemu, więc nie ma sensu wozić, nie wiem, takich dużych, obładowanych 950 na przykład, nie?
To tip ode mnie w takim razie, jak jesteście blisko granicy, wyłączajcie roaming czy transfer danych, bo inaczej zapłacicie duży rachunek, jak złapiecie ukraińską sieć.
Tak jest.
No kurde, potencjał niesamowity, tereny Bieszczady. Jest tu co pojeździć, definitywnie. Wjechaliśmy właśnie na Bezmiechową, na szybowisko, tak to się nazywa.
Tak jest.
Także jest satysfakcja. Jak wjedziecie już tutaj na mecie, to satysfakcja będzie nie mniejsza, myślę. No tutaj Przemek pokazał nam niesamowite tereny, pokazał też kilka miejsc, których nie zobaczycie na trasie, ale z kolei zobaczycie miejsca, których my nie widzieliśmy, bo na objeździe trasy jest taka zasada, że sprawdzamy różne opcje, a wy będziecie mieli te najlepsze, które Przemek, mam nadzieję, jestem pewien, wybierze do ostatecznej trasy i bardzo żałuję, że mnie tu w czerwcu nie będzie, żeby tę ostateczną trasę przejechać.
Ale obiecałeś nam, że się pojawisz jeszcze na te najważniejsze odcinki.
Tak, tak, na te odcinki tam koło Ukrainy właśnie. I Wiry, Sine Wiry właśnie, tak, no właśnie, muszę to zobaczyć.
I właśnie okolice Sinych Wirów i rezerwat Krywę. Czyli te dwa takie najlepsze odcinki, które macie na trasie.
Ale było niesamowicie, poza tym to jest fajna trasa, żeby przejechać to w 3 dni, można w 3 dni przejechać.
Spokojnie.
Mam na myśli, limit czasu pozwala.
I żeby nie upodlić się, a pojechać tak, żeby wszystko ładnie.
Tak, bo jestem teraz fanem czegoś takiego, żeby przejechać to w 3 dni, 2 noclegi, Kolacyjka, śniadanko, poznajecie nowych ludzi.
Wygodnie.
Wiecie, że Przemka poznałem na trasie pomorskiej, który Przemek pomógł mi wymienić. Nie wymienić, nie dało się wymienić, nie było kółeczka, rozwaliło się.
Tak było.
Zrobiliśmy singla i jechałem dalej. Poznaje się takich ludzi na trasie ultramaratonów, to są najlepsze znajomości i właśnie będziecie mieli taką okazję w czerwcu na trasie Proziaka.
Także Piotras, dziękuję Ci za to, że nas odwiedziłeś. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda się nam jeszcze spotkać, gdzieś pojeździć. Może niekoniecznie na Proziaku, mam nadzieję, że uda mi się na Brejdaka przede wszystkim pojechać, bo gdzieś go tam planuję.
Zapraszam, tak, zapraszam. Połowa lipca na Lubelszczyźnie to są takie, no, mniejsze przewyższenia, muszę przyznać. Inne zupełnie tereny, to jest piękne, że są różne maratony w różnych częściach Polski, możecie wybierać do wyboru, do koloru.
Pewnie, pewnie. Więc Piotr, żegnamy się z wszystkimi. Jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.